Awaryjny system zasilania całego domu, mieszkania. Ja chciałem na nim wypróbować, czy teraz można zrobić prosty system zasilania na balkon. Na balkon zestaw fotowoltaiczny na całą działkę, w ogóle zestaw fotowoltaiczny wszędzie, bo zmieniła się technologia i to wszystko mieści się w jednej skrzynce. Co to znaczy to i w jednej skrzynce? To jest cały zestaw z magazynem energii 2 kWh, z przetwornicą, z inwerterem 2 kW i z ładowarką MPPT dla paneli fotowoltaicznych. I to jest ta najważniejsza cecha, która zresztą wymagała ode mnie wydania 60 zł dodatkowo. Bo niestety to jeszcze nie jest standard. To, czyli XT60, to jeszcze nie jest standard. To jest nowe złącze dla prądu stałego. Nowe, stare złącze dla prądu stałego. Niestety to, jak walczy lepsze z łatwiejszym, no to zawsze łatwiejsze wygrywa. No i do tej pory łatwiejsze, czyli to złącze zapalniczkowe z samochodów wygrywało, ale tu już nie możemy go użyć. Czemu? Bo ten system jest lepszy i dlatego nie możemy użyć. Dlatego, że do tej pory wszystkie stacje miały ładowanie do 30 V, czyli takiego dużego panela nie można było użyć w ogóle. A tutaj mamy do 153 V, czyli tak naprawdę możemy użyć dwóch albo i trzech takich wielkich 400-watowych paneli na naszym balkonie, w zależności od tego, jak mamy duży balkon, albo dwóch takich paneli na naszej działce, albo dwóch takich paneli na naszej przyczepie kempingowej w Portugalii, którą sobie postawimy na tanio kupionym gruncie. I mamy cały system energetyczny. No i właśnie pod warunkiem, że wydamy dodatkowe 60 albo nawet 70 kilka złotych, no bo szczerze mogłem kupić po prostu samą złączkę, dwie końcówki i zrobić to samemu, ale cały dowcip polega na tym, że to jest system energetyczny dla architekta, adwokata, dziewczyny z Biedronki, kogoś, kto w życiu nie miał do czynienia z prądem. Dlatego, że instalacja tego polega, patrz, mam wyjście z panelu fotowoltaicznego. Dam radę je tutaj spiąć? Nie. Mogę wpiąć je tylko w jedno z wejść do stacji. Ten mogę wpiąć tylko tutaj, tylko w jeden sposób. I już. I teraz patrz. Te złącze, te XT60 ma z jednej strony trójkącik, z drugiej strony kwadracik. Pyk i poszło. I nam się system ładuje. Ma 96 Procent pojemności. Czekaj, ja tutaj zrobię trochę cienia, żeby to się dało nagrać. I już ma ładowanie 160 V. Czyli od strony produkcji to jest lepsze niż normalny EA Sun, bo normalny EA Sun ma PWM i do 150 V nie idzie. Ale to jest tylko od strony produkcji. Ciekawą rzeczą jest też strona odbioru. Do tej pory musiałem się martwić, wybierając kątówkę do testów, dlatego że ta jest 650 W, pozostałe są 500 i 650 W na przetwornicach 1200 nie chciała nam pracować. Natomiast tutaj bez najmniejszych problemów, poczekaj, postaram Ci się ją pokazać pod obrzydliwym dla kątówki obciążeniem, czyli rżnącą mokre drewno. Spokojniutko. Ok, ale powiesz mi, ja nie po to instaluję system fotowoltaiczny, żeby móc na nim używać tylko kątówki. Otóż ja z tego wypróbowałem, ja mam taką mniejszą pralkę. Moja pralka w tych trybach, w których ja piorę, się sprawdza. Nie piorę niczego na 90 stopni, więc nie wiem. Ona ma rzekomo 2-kilowatową grzałkę. Ale pomyślałem, że możemy to wypróbować na takim wyciągniętym z komórki 2-kilowatowy grzejnik chodzi. Więc moc tej przetwornicy jest takie prawdziwe 2 kW. To nie jest takie 2 kW, że powyżej 1,5 kW jest problem. Więc nie wiem, być może nie dla każdego, być może nie dla ludzi, którzy potrzebują robić pranie w 90 stopniach i mają lodówkę, która ma 3 kW grzałkę, ale według mnie to nagle nastąpiła duża zmiana, bo już nie ma potrzeby instalatora dla prostych instalacji, dlatego że no sorry. Pyk i właśnie wykonałem instalację fotowoltaiczną. No okej, muszę to jeszcze przykręcić do balkonu, ale na działce nawet tego nie muszę. Mogę po prostu przyjść, oprzeć to o stół i mam działający system energetyczny. Mi by się jeszcze bardzo spodobało, gdyby to chodziło z Tują albo z Home Assistantem i było do zarządzania przez Home Assistanta, no bo system domowy w tym momencie jest idealny. Mimo że jest XT60, to po to, żeby nie trzeba, to jest wejście. Mamy wiele urządzeń z wejściem zapalniczkowym, więc ono również tu jest. Są wyjścia USB dla normalnych ludzi, no i są wyjścia USB dla Apple'owców, którzy <laughs> niestety zostali pozbawieni USB-A.
Proszę bardzo, już się do 100% naładowało, przerwało ładowanie, mówi, że nie chce. Także myślę, że to zmieniło system, dlatego że w tej chwili dwa takie panele to jest 500 zł. I mamy z tego prawie 1 megawattogodzinę rocznie energii. Tutaj mamy od razu baterię, czyli my nie mamy teraz 1 megawattogodziny energii odbieranej od nas w rozliczeniu godzinowym, tylko mamy 1 megawattogodzinę energii, którą możemy sobie zużywać, jak my chcemy. Czyli możemy włączać, żeby pralka chodziła w dzień, to jedno, ok, ale możemy też mieć 2 kilowatogodziny zgromadzone na wieczór. A 2 kilowatogodziny poza może użyciem mikrofali, chociaż mikrofale się używa przez 10-15 minut, więc no to są też grosze, to jest w bloku takie normalne wieczorne zużycie na telewizję, właśnie mikrofale, czasami czajnik. Więc w tym momencie jesteśmy już tak, jak ci, którzy mają fotowoltaikę w domach. Że taka instalacja balkonowa zapewnia nam już wygodę i niezależność od tego, czy będzie godzinowy skup, czy będą nam dobrze naliczać, czy będą nam źle naliczać. Według mnie on z tymi mocami troszeczkę przekłamuje, albo producenci sprzętu troszeczkę przekłamują. Jak zobaczysz, to tutaj jest 1900, 1860. To jest 2-kilowatowy grzejnik i to jest jego pełna moc. Taki wyciągnięty gdzieś ze śmieci, ale działa i działa z pełną mocą i rzeczywiście duszno się robi po sekundzie, więc pozwolisz, że ja to wyjmę. I co najciekawsze, to teraz na zimę może to być twój system awaryjnego zasilania, ale również to jest po prostu system całej instalacji balkonowej. Także mocy przybywaj teraz już do wszystkich w blokach.